W opisie strony warto zamieścić najważniejsze słowa kluczowe, które w przypadku ich wyszukiwania zostaną pogrubione. Zasada numer 2. Dostosuj lokalizację do potrzeb danego projektu. Jeśli firma wykonuje usługi wyłącznie lokalnie, skup się na uzyskaniu wysokich pozycji w wynikach związanych z jej lokalizacją. W tym tygodniu dokonaj analizy treści na wszystkich podstronach i nanieś na nie opisane w tej lekcji zalecenia dotyczące SEO copywritingu.